Siemaneczko, siemaneczko, to słuchajcie, to co? W takim razie chyba trzeba trening jakoś pyknąć w trasie, no nie? No co? Kuźwa, wymówki wiadomo dla kogo. A my zajeżdżamy po prostu na porządną siłownię teraz. Zaraz zobaczycie, jaka pakiernia. Odnośnie treningu wspólnego z Robertem Burnejką, wszystko jest w planach, na spokojnie, wiadomo, musimy kurczę, czasowo, wiecie, ja mam czas napięty, no Robert też ma czas napięty. Jak zgramy się fajnie czasowo, że ja będę w jego rejonach, on też będzie miał czas, żeby do mnie na parking podskoczyć na moją piękną siłownię, to w takim razie zrobimy dobrą pompę, a tymczasem ja zjeżdżam właśnie na tą pakiernię. Hej, no nie gadajcie, że nie będzie miejsca, żeby gdzie potrenować, kuźwa, zobaczcie, jaki to zawalony parking. O tej godzinie? Ale czad. Nie no, będzie gdzie potrenować, kuźwa, panowie, się przestraszyłem, że tu i panie, no, że tu nie będzie gdzie potrenować, ale nie, będzie, będzie jednak. Dobra, poczekajcie, zobaczymy. Kurde, ale parking zawalony, no najpierw dwie rajki by się przydały, żeby sprzęt rozłożyć. Do treningu, do treningu. Jak nie, to z przodu wyciągnę, no nie, i już tam, nie będę się przejmował. Czekajcie, szukamy, szukamy fajnej miejscówki na dobrą siłownię. Kurde, poczekajcie, dobra, tutaj nie. A, tu mamy dwie rajki, widzicie? I w takim razie co? Ja zajechałem na siłownię. Zrobię dobry trening, moi drodzy. I po dobrym treningu, o sobie cofnę, żeby z przodu sprzęt jak coś rozłożyć. I po dobrym treningu pójdziemy się później wykąpać, zjemy ostatni posiłek, raczej potreningowy posiłek. I będziemy dalej działać, kuźwa. Pogoda jest jaka jest, dwadzieścia jeden stopni. Do tego, moi drodzy, kuźwa, wiatrzysko wieje, no to i wiatrzysko, żeby tylko nie uwiało. Człowiek się spoci, dlatego chyba sobie założę, wiecie co? Normalnie długą, długą bluzkę, bo wiadomo, no nie, to będę na parkingu ćwiczył. Długie spodnie, żeby zaraz się nie upitolić. I tak to właśnie wygląda. W takim razie co? Wyciągamy sprzęt. A, jeszcze weźmiemy sobie kreatynkę przed treningiem. No i wyciągam sprzęt i działamy. Mam, słuchajcie, dwie godziny na wszystko, tak? Dwie godziny na wszystko, mam jeszcze dwa załadunki, dzisiaj dwa załadunki. Uff, dlatego trzeba działać, nie ma czasu. No i zobacz, jaką fajną siłownię sobie dzisiaj wyczaiłem. Kurde. Petarda. Normalnie petarda, nikt moczu nie oddał. W miarę jest sucho, czysto, więc można działać, no nie? Pewnie tutaj wiecie. Słuchajcie, nie, nie, nieraz słyszę takie komentarze, no nie? Jak ty możesz na tym, ty, albo takie zapytania, jak ty możesz na tym moczu trenować, tak? Raczej na tych zapachach moczowych. Słuchajcie, daje się radę, to jest kwestia przyzwyczajenia, naprawdę, kwestia przyzwyczajenia. <laughs> Dlatego nie szukajcie wymówek, jak macie trenować na parkingach, to rozkładajcie sprzęt i czy to jest taki zapach, czy taki, nie wąchaj, ty trenuj. O, ja, I słuchajcie, właśnie trenując na takiej tutaj siłowni, ja przygotowuję się do zawodów. sto procent takiego będzie treningu i zobaczycie, że ja wystąpię w przyszły rok, są zawody kulturystyczne. Zobaczymy jeszcze jaka kategoria, co jak z formą, ale co najważniejsze, na przyszły rok robię formę. Tutaj właśnie w trasie, w ciężarówce, na parkingu, jak tutaj widzicie, zima, lato, wiosna, jesień będzie normalnie. O, łapa siedzi, siedzi, no coś tam zaczyna, no nie? Coś tam, coś, coś tam widać. Chyba widać, że ćwiczę, coś tam ćwiczę, no nie? No i właśnie taki jest plan, żeby w przyszły rok zrobić na zawody. Taki sobie cel ustawiłem. Ogólnie to dzięki wielkie za wsparcie, za naprawdę mega, mega motywujące komentarze. Jesteście cudowni, fajnie wspieracie w tym moim celu. No i zobaczymy przyszły rok, jakie tu będą osiągnięcia sportowe. Wiadomo, pierwsze koty za płoty, pierwsze zawody, stres, tak dalej, ale będziemy to cały czas rozwijać i forma tutaj będzie robiona, tutaj będzie forma robiona, czyli to sto procent w trasie. A ja właśnie biorę, się przebieram, sprzęt muszę cały rozłożyć. Rozkładamy sprzęt i co? Bierzemy się za porządną pompę. Wiecie co? Jest dwadzieścia siedem stopni, niby jest ciepło, ale wietrzysko mocno wieje. Żeby nie owiało, założę sobie, wiecie, jakieś kuźwa tego, z długim rękawkiem, coś normalnego niż z krótkim szaleć, no nie? No, dobra, bierzmy się za tą robotę, bo nie ma czasu, nie ma czasu. Sprzęt pomału wyciągamy, trochę jest taki parking, widzicie, zajechany. Ale słuchajcie, nie patrzmy na to, będziemy patrzeć to w ogóle tej formy, co będziemy robić. A słuchajcie, jak sobie wyobraźcie, no nie? Może, <clears throat> nie wiem, czy przyszły rok się może uda, ale ogólnie dwa tysiące dwudziesty drugi rok będzie takim już szczytowym, będę w szczytowej formie, to czy wata to dobrze potrzebuje. Ale na przykład jak przyszły rok mi się uda fajna formę tutaj w trasie zrobić, zima, nie zima i tak dalej. I słuchajcie, wygrywam zawody. Kuźwa, wygrywam zawody w takich warunkach, gdzie pracuję w trasie, znaczy jestem cały tydzień w trasie i tak dalej. Ej, to był szok temat, co? Ale by były jaja. Bym normalnie rozdupczył ten y, system fitnessowy, co? <laughs> Kurde. Kierowca ciężarówki robi jeszcze jedno jedenaście tysięcy kilometrów, rozwala zawody. <laughs> Dobra, już starczy tej fantazji, wyciągamy sprzęt. Mam nowe krążki, zaraz wam pokażę. Do góry, do góry. Oj, kurde, by mi uciekła! Uciekłaby! Zakupiłem nowe krążki do tych glute bridge'ów, bo te małe krążki, co mam, no to jest taka sytuacja, że wiecie, kurde, wiesz, zawsze muszę jakoś narzucać, a jak mam glute bridge sto dziesięć kilo obciążenia, załóżmy, no to jest naprawdę ciężko, tak te wiecie, jakieś stojaki musiałem coś tak kłaść, dlatego sobie kupiłem duże talerze, normalne, takie piąteczki, zaraz wam pokażę jakie. Tamta mi się rozdupczyła, kalimata będzie potrzebna. Zobacz jakie ja są, zobacz jakie jaja byku, kuźwa, zobacz, crossfitowe, normalnie, zobacz. Wjeżdżają takie te, dzisiaj zakupiłem, mówię, ja to będę sobie żałował. Aha, drugi też jest, spokojnie, dwa kupiłem. Czyli mamy więcej sprzętu niż mieliśmy. Teraz będzie łącznie około dwieście kilo obciążenia w ciężarówce.
Czekaj. Przechodzimy na pierwsze ćwiczenie glute bridge. W serii łączonej pójdzie z nogami. O, dobra, jedziemy.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm
Kolejne ćwiczenie, tym razem też również w serii łączonej. Jedziemy przysiad bułgarski z jaskółką. Dobra, najpierw przysiadzik bułgarski, ciśniemy, później jaskółka.
okay, this a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed.
I zapraszam Was na kolejne ćwiczenie, później będzie biceps, triceps i jeszcze brzuch sobie potieramy, tabatę na końcu, prysznic i co? I pojedziemy dalej w Polskę. Lecimy teraz z bicepsem, tak zwane młoty.
To see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now.
To również robimy w serii łączonej, ale wiecie co, hantle mi się uszkodziły, muszę sobie teraz je odkręcać, podkręcać. Jeden hantel mi się wykrzywił, teraz muszę sobie odkręcać, podkręcać. Kurde, tak to wygląda, czas marnuję. A ma być seria łączona z tym, z tricepsikiem, panowie. Jak, jak i panie. Zaraz wam pokażę. Ja, łączona!
Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Kurde. No co mi tu mi przeszkadza? No to to dziadostwo mi przeszkadzało. Ławka. Mówię, chyba hantle się mi wydłużyły, czy co? <laughs> Dobra, i druga seria będzie trochę lepsza, dokładniejsza. I tak to wygląda. Teraz robimy pięć serii tego. pięć serii na biceps, pięć serii na tricepsik. No. Widzicie, kuźwa. Pompa musi być. Dobra, najpiękniejsze skończone. Teraz trzeba się brać za robienie brzucha. Ostatnio właśnie nagrywałem film na temat brzucha i zapomniałem wam pokazać te jeszcze dwa ćwiczenia, które robię na koniec tygodnia, kuźwa, wiecie? Dlatego przedstawię wam je teraz. Pierwsze ćwiczonko to normalne. Skłony. I jeszcze wam pokażę za chwilkę jedno ćwiczenie, tylko dokończę to ćwiczonko.
I z drugą nogą, ręką robimy to samo. Jak widzicie, takich kilka ćwiczeń kuźwa nowych wchodzi w grę, no nie? I jak zauważyliście, coś nowego puściłem. <laughs> Nie cały czas same ćwiczenia. Ogólnie to jest mój czwarty trening. Jeszcze mam trzeci do nagrania dla was, bo drugi już jest, pierwszy jest, drugi jest, a teraz polecimy od dupy strony. Czwarty i trzeci jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Może komuś to się spodoba, może ktoś będzie chciał tak w takim stanie potrenować. Ogólnie fajny jest trening, mi się podoba, jest góra-dół bardziej połączony. No i co? Dobra, przechodzimy na kolejną serię i jeszcze tabata. Pamiętajcie, na koniec treningu trzeba robić tabaty. To jest podstawa. Dzisiaj robimy trochę tabatę, porobimy sobie normalnie pompka, wyskok, pajacyki i może coś w stylu bokserskim, ale po takim treningu spięty jak człowiek będzie, to będzie ciężko trochę, ale zobaczymy, może coś, może coś tam z Tysona pójdzie. I standardowo ustawiamy sobie tabatę. Po każdym teraz treningu idziemy pięć minut tabaty, standardowo jak to u mnie. Jakbym na redukcji robiłem się do siedemnastu minut, między piętnaście a siedemnaście minut była petarda, a teraz tylko pięć minut. Dobra, startujemy. W stylu bokserskim sobie zrobię, wiecie? Ale jestem spięty. O, pierwsza taka trzeba się rozgrzeć, bo wiecie, biceps spięty jest po tym, kurde, bo, e, bicepsie. Wszystko pospinane, trzeba się rozruszać. Kurde, ale jestem napięty jak normalnie żuk na plandece po treningu siłowym. Ale wiadomo, tak jest po treningu od razu siłowym. Ale nie ma co tego, trzeba działać. Trzeba machać bardziej. No. Jeszcze napięty, czyli dobry trening siłowy wleciał, no maksa. Dobra. Teraz ala Tyson. No. I takie pięć minut w takim stylu bokserskim. Też fajna, fajna zajezdnia. Spróbujcie sobie. Teraz podkręcamy tempo. Jedziemy na maksa. Końcowe dwie serie. Polecimy sobie zwykłym pajacykiem na rozluźnienie i tyle. Uff.
Widzicie, kurde, ogarnięty człowiek, tak to teraz można pracować, potrenowane, wykąpane, ogolone. Kuźwa, od razu inne życie. Poczekajcie, muszę typa wpuścić. No i co, pędzimy, moi drodzy, na rozładunek, jeszcze jeden i dwa załadunki. Widzicie, jak pięknie się śrubotka ułożyła, no nie? Coś pięknego, dobra. To lecimy. Jak widzicie, białeczko naszykowane z płatkami owsianymi, sto dwadzieścia gram płatków owsianych, pięćdziesiąt gram białka i za jakieś pół godzinki sobie wypiję, na spokojnie, jak troszeczkę odpocznę. O, jedziemy dalej. Tak, dokładnie, to są właśnie łódzkie tereny, łódzkie tereny, jesteśmy w Łodzi. Czekajcie, radio, słyszycie radio moje? Dlatego mam często je wyłączone. Ktoś, ktoś mi zwraca uwagę, Adrian, dlaczego ty non stop wyłączone masz radio? No to se posłuchajcie. I jest tak przykręcone, że jak bardziej je skręcę, znaczy rozkręcę, nie, skręcę, no to nie będziemy nic ten, nie będę nic słyszał. Czekajcie, wyłączę, bo będzie trzeszczało. No i tak to właśnie wygląda, widzicie, z tym moim C B radyjkiem. I co załadujemy, a cię rozładujemy tutaj się częściowo, później załadujemy dwa miejsca i później pędzimy, pędzimy, moi drodzy, do domciu. No i no się tylko przez Łódź przebić i tak, ale dzisiaj, teraz się fajna pogoda zrobiła, wcześniej tak nie było za przyjemnie, znaczy niby dwadzieścia stopni, ale wiatr wszystko wiał, teraz jest ile, z dwadzieścia pięć, sześć, klimatyzacja mi nie działa, muszę ją naprawić, na serwisa pojechać i wtedy wiecie, będzie pełen luksior w trasie. Towaru nie mieli gotowego, tylko mnie rozładowali, powiedzieli, że dopiero za jakieś godzinę, półtorej będą mieli towar gotowy, więc nie marnuję czasu. Przyjadę na drugą stronę Łodzi, tam już jest towar gotowy, bo się do gościa dodzwoniłem, powiedział, że ma, żebym podjeżdżał, więc doładuję tamto miejsce, załaduję, wrócę się z powrotem i będę musiał co? Doładować <laughs> te drugie miejsce, tak? A tutaj mi zdjęli to, co mieli zdjąć. No i co? No myślałem, że teraz załadują, pojadę tam i wiecie, i do domciu, ale to jednak nie, jednak nie ma tak pięknie dzisiaj. <laughs> No cóż bywa, nieraz tak bywa, nieraz tak bywa. Dlatego mówię, nie marnuję czasu, jak mam stać półtorej godziny czekać, to tam ile, pół godziny się idzie w jedną stronę i pół godziny się załaduje, akurat wrócę, to powinien już mieć towar gotowy, załaduję i co? I do domciu, no nie? Tak mam nadzieję, że do dwudziestej drugiej się wyrobię, bo do dwudziestej drugiej mam czas pracy na piętnaście godzin. Bo ja dzisiaj wystartowałem o siódmej rano, o siódmej rano wystartowałem, więc wiecie, do dwudziestej drugiej czas pracy jest maksymalnie. A teraz mamy godzinę dziewiętnastą piętnaście.
No i dobra, pędzimy teraz, pędzimy załadować drugie miejsce. Mam nadzieję, że to już będą mieli gotowe. Jest godzina teraz dwudziesta dwadzieścia. No zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak ten towar już będzie gotowy, bo wiadomo, do domu trzeba jechać w końcu, no nie? Po całym tygodniu trasy wystarczy, no nie? No, zobaczymy. No i jest pięknie. Od razu przyjechałem, mówię, podstawiam się pod rampę, będziemy ładować, bo towar naszykowany, widzicie, <laughs> tylko czasu nie zmarnowałem. Dlatego macie takie sytuacje, że w jednym miejscu macie dwa załadunki, dwa załadunki, w jednym miejscu nie ma towaru, a w drugim może być, może nie. Dlatego warto odpalić sobie na przykład Google Map, zadzwonić do firmy albo spedycji wziąć firmę tam do tego wózkowego czy magazyniera jakoś tak. Ja to sobie wcześniej zrobiłem, zadzwoniłem, mówi do mnie, że już jest towar gotowy, więc podjechałem, tam załadowałem i tu przyjechałem, się doładuję i pojadę sobie do domciu. Czyli widzicie, ten czas, te półtorej godziny nie ma zbędnego czekania, czyli po prostu trzeba jakoś sobie kombinować, żeby wiecie, kuźwa, wszystko miało ręce i nogi, no nie? A tu mnie chłopaki ile tam w pół godziny załadują, czyli godzina, poczekajcie, czyli godzina dwudziesta pierwsza piętnaście wyjadę, około czterdziestu pięciu minut mam do domciu, czyli do, do równej dwudziestej drugiej dojdziemy i będzie pięknie. Jeszcze wjechałem na stację szybko się zatankować. No i co, mamy weekendzik, <laughs> dokładnie, to ja wam życzę w tym filmiku, nie wiem kiedy go opublikuję, mam nadzieję, że w środę, na środę się pewnie pojawić, ale jak coś, to wam życzę przyszłego, spokojnego weekendziku, oczywiście aktywnego, jeśli film się podobał, łapka w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i trzymajcie się do następnego filmu. Teraz trzeba zabierać bagaże i do domu pędzić. <laughs> Zobaczcie jeszcze mojego pitbulla. Pitbull? Jak tam pitbull? <laughs> Ha, jest pitbullek. Jest pitbull. Żonko, otwórz. Weź pitbulla naszego. Pitbull. Jak tam pitbull? <laughs> Jest.
Halo? Tego nie możecie widzieć.
<laughs> To jest pitbullek. No co jest? Ej, no.
Daj łapę. Daj łapę.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is